trzydziestego sierpnia, poniedziałek, z Ewangelii Świętego Łukasza. Żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. To słowa, które dotyczyły Jezusa, który nie został zrozumiany przez mieszkańców swojej ojczyzny, swojego miasteczka. Nie został zrozumiany dlatego, że był Bogiem, że mówił o dobroci, o miłości, o nawróceniu, a przecież był pośród nich, był ich, można powiedzieć, z nich wzięty. I tu nagle pojawia się ten, którego znali, mały Jezus, już jest dorosłym i zaczyna ich nawracać, przemieniać ich serca. Chce dla nich dobra, oni tego nie potrafią zrozumieć. Podobna sytuacja dzieje się nieraz z nami, nami, katolikami, chrześcijanami, którzy właśnie chcemy czynić dobro. Nawet w naszej rodzinie. My, my często też jesteśmy w najbliższej rodzinie niezrozumieni, że się codziennie modlimy, że chodzimy może codziennie do kościoła, często wyśmiewani, wytykani palcem przez innych. A ty się codziennie modlisz, latasz do kościoła, codziennie różaniec. I, i to bardzo bolesne, bo to często czyni najbliższa rodzina. Najbliżsi, często gdzieś tam ci, którzy z tobą mieszkają. Tego doświadczył Jezus, tego On pierwszy doświadczył, my nadal doświadczamy. Niezrozumienie. Dzisiaj świat nie rozumie, nie rozumiał i nie rozumie nauki Bożej, nie rozumiał Chrystusa, nie rozumiał tych, którzy oddani są Panu Bogu. Ale nie poddawajmy się w tym. Trwajmy w tym zamyśle czynienia dalej dobra, życia Bogiem, życia Chrystusem. Oddajmy Mu swoje życie. Nie lękajmy się tych, którzy, mówi w innym miejscu Ewangelia, zabijają ciało. Duszy nie zabiją. Tego, co jest w nas piękne, tego, co w nas jest dobre, tego, z czym idziemy do drugiego człowieka, co chcemy przekazać drugiemu człowiekowi. Nikt w nas nie zabije. Za to otrzymamy dobro, tylko dobro od Boga. Na to czynienie dobra, na to życie dobrem. Serca wam dzisiaj błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże.